Nie przeszkadzać mi tu. Corrie, ik ben aan het opnemen. Ja? Okej, adu. Zawsze mi przeszkadza. Kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na moje zakupy kosmetyczne, czyli takie nowości u mnie toaletkowo-łazienkowe. Zacznę może od największej rzeczy, która tutaj leży na mojej toaletce. I to są waciki z Primarka. Byłam tydzień temu w Primarku, nie, 2 tygodnie temu w Primarku. Zrobiłam też zakupy ciuchowe, ale powiem Wam, że one nie są jakieś takie bardzo, bardzo fajne, takie zwyklaki u mnie po domu, czy koło domu, czy do pracy, także nawet nie będę nagrywać haulu. Kupiłam też torebeczkę, chociaż ją mogłam pokazać, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Wiecie co, na końcu filmiku pokażę Wam tą torebeczkę. Choć ja torebek nigdy nie kupuję w Primarku, ale ta była naprawdę fajna, także przejdźmy tutaj do tych zakupów kosmetycznych. Także waciki, słuchajcie, nawet ich nie otwierałam i z racji tego, że moje już mi się powoli tam kończą w łazience, o, trochę Wam poszeleszczę. Nie są to najmiększe waciki, jakie dotykałam, ale słuchajcie, do takiego użytku zobaczymy, jak się sprawdzą. 100 sztuk. 100 sztuk za niewielkie pieniądze, także postanowiłam wziąć je ze sobą. Odkładam od razu i mam jeszcze dwa produkty z Primarka kosmetyczne, ale to już Wam pokażę tutaj, jak będę wyciągać po kolei z torebeczki. Przejdźmy może do Kruidvatu, gdzie kupiłam sobie dwa produkty do włosów. Słuchajcie, muszę czasami sobie zamykać te usta, bo mi się zbiera nieraz biała linia. Są tak przesuszone, wysuszone i to już chyba teraz nie wiem od czego. Ale działam. Miały być produkty do włosów i są produkty do włosów. W Kruidvacie kupiłam Hydrating Macadamia Oil. Jaka to jest firma? Organics, tak? Organics, tak. Organics Beauty. Bardzo wielka pojemność, 385 ml i bardzo fajnie właśnie spisuje się do moich przesuszonych blond włosów. Nakładam pod prysznicem na jakieś 3 minuty do 5 minut, wtedy wiecie, golę się, coś tam innego robię i świetnie mi się jak na razie sprawdza. Nie kupiłam szamponu, kupiłam tylko odżywkę, bo szamponów jeszcze miałam, a kupiłam za to taki szampon. Wiecie co, ja nigdy w drogeriach nie otwieram sobie opakowań i chciałabym właśnie najpierw zobaczyć, jaką miałby szampon konsystencję, dlatego że ja preferuję takie przezroczyste, nie takie perłowe i nie wiedziałam właśnie, dlatego właśnie nie kupiłam. O, już mi się przypomniało, dlaczego nie kupiłam sobie też szamponu. Także w Kruidvacie to kupiłam. Wiem, że już dużo dziewczyn poleca te produkty, także zobaczymy, jak ten mi się sprawdzi. A szampon to jest Garnier Loving Blends z rumiankiem i kwiatem Miodowym, kwiatem miodu. Do blond hair, czyli do włosów blond, 300 ml. Nie używałam jeszcze, zobaczymy. Stoi teraz w kolejce, zaraz jak skończę ten szampon Sensitive, a może nawet nie, bo mój synek też używa go cały czas, także może ten też w trakcie jakoś wplotę w swoją pielęgnację. I co tutaj jeszcze mam? Mam tutaj coś, co pokazywałam Wam też w denku. Kupiłam sobie kolejne opakowanie Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray, czyli mgiełkę do utrwalania makijażu. Drugie opakowanie 30 ml, dlatego że nie mieli większej pojemności akurat wtedy, kiedy ja robiłam sobie zamówienie. Bardzo fajny produkt, świetnie się sprawdza. Ja go miałam bardzo, bardzo długo, dlatego że nie używam codziennie, chociaż od pewnego czasu zaczęłam używać, ale to dowiecie się w innym filmiku. Kochani, kolejnym produktem, z którego jestem niesamowicie zadowolona, to jest Paula's Choice produkt krem z filtrem. I to jest Resist Super Light Daily Wrinkle Defense SPF 30 do cery normalnej, tłustej i mieszanej, z antyoksydantami i resveratrol. Resveratrol. Cokolwiek to by miało być. Bardzo, bardzo, bardzo fajny krem. Jest leciutki, bardzo szybko się wchłania, świetnie trzymają się na nim makijaże. I wiecie co? On troszeczkę tak wybiela, jak go zaaplikuję, ale on ma taki kolorek w sobie. Ma w sobie kolorek takiego bardzo jaśniutkiego fluidu. Naprawdę zapach nie żaden ładny. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie spisuje mi się właśnie pod makijaż. Używam go tak gdzieś od tygodnia. Także jestem niesamowicie zadowolona. Mam tutaj 60 ml. Na razie dla mnie hicior właśnie do mojej cery. Przetłuszczający się, choć wiecie, że używam retinoidu, bo wspominam od pewnego czasu o tym w filmikach i cera się strasznie przesuszyła, ale ten produkt naprawdę daje radę, jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwsłoneczne. Wyciągamy dalej. Tutaj widzę, że trafiłam znów na Primarka, zapomniałam nawet o tym. Kupiłam sobie zmywacz do paznokci bardzo duży, 300 ml za euro 50. Tutaj macie cenę. Bez acetonu, co? Bez acetonu. Co mi się tak dzisiaj język plącze? Użyłam chyba dwa razy, powiem Wam, że Nic złego nie zrobił, też nie wiem, nic dobrego nie nawilżał. Przejdę. O! Może jak już jestem przy Primarku, to w końcu wyciągnę dwie takie kredki, pomadki w sztyftach, do ust oczywiście. To jest, czy tutaj będą jakieś kolorki? One były za 2,50. L Brown, a to Natural. Natural i Brown. Light brown może, nie wiem. Mogłam powiedzieć, że ta jest w bardziej takim odcieniu brzoskwinkowym. Nie, to nie jest brzoskwinka, ale w takim cieplejszym odcieniu. Ta natomiast w chłodniejszym. I powiem Wam, że dzisiaj zaaplikowałam tą, ale ona była dla mnie za szara na moich ustach. Choć jest bardzo, bardzo ciekawy kolor, ale nie do końca właśnie do mnie pasujący, chociaż może jakbym zostawiła, to byście mogły same ocenić, czy by mi pasował, ale jest naprawdę bardzo fajna, matowa, świetny pigment, długo się utrzymuje, ale potrafi właśnie się u mnie tak zbierać w rowkach. A drugi ten kolorek, ten natural, to jest znowu już cieplejszy, taki brązik, mogłabym powiedzieć tutaj. Ten już bardziej mi odpowiada, bardziej pasuje do mnie. Także za 2,50 pomyślałam, że spróbuję. Już chyba z Primarka więcej kosmetyków nie ma. Nie mam tej w torebeczce. Pokażę Wam. A, jest! Ale bym okłamała. Mam jeszcze błyszczyk. Tinted Lip Oil, czyli taki olejek który ma tam mrowić nam. I on mrowi, ale on faktycznie nie daje za bardzo koloru. Tutaj go mam. Na ustach go praktycznie nie widać, ale ja sobie nakładałam to na to i fajnie wyglądało. To na <laughs> to. Na to. Kurczę, wiecie co, te kredki, one na ręku wyglądają <laughs> obłędnie, naprawdę. I muszę jednak przekonać się do takiego bardziej szarawego. Zobaczymy. To już było naprawdę wszystko z Primaniego. Mam jeszcze produkty z Kiko. To je sobie może tutaj odłożę, bo koniecznie chcę Wam pokazać produkty, które już używałam w makijażu i pogaduchach i z których jestem bardzo, bardzo zadowolona. To jest Lancome. Lancome Concealer. Bardzo, bardzo długotrwały, świetnie kryjący. Jest cudowny, z SPF 30. Mój odcień to 03. Nie chciałam jaśniejszego. Naprawdę fajnie się utrzymuje i powiem Wam, że mam zamiar nagrać Wam filmik o nowym sposobie, nowej metodzie aplikacji mojego concealera, ale kurczę, wiecie, że to się tylko sprawdza z tym Lancome i właśnie się zastanawiam. Jeżeli nadal chcecie, to dajcie mi znać, bo ta metoda się naprawdę sprawdza tylko właśnie z tym Lancome. Szlag by go trafił. Ale naprawdę jestem niesamowicie zadowolona, wygląda naturalnie, ładnie. Nic tutaj nie pudrowałam. On zastyga Ale właśnie dodaję do tego coś jeszcze i bardzo jestem zadowolona. Pojemność 15 ml, także duża pojemność. Zobaczcie sobie jeszcze raz, tak wygląda opakowanie. Świetne, kupiłam go na promocji. Wtedy kupiłam sobie jeszcze, oczywiście, bo było, jak kupimy 3 produkty, będzie 30% taniej. No to oczywiście ja sobie coś wybrałam, 3 produkty. I mam tutaj róż z Clinique, którego bardzo intensywnie używałam. To jest Cheek Pop 02 Peach Pop. Tak wygląda z takim tutaj, nie wiem, czy to stokrotka, czy Gerbera jest wytłoczona. I to jest obłędny róż, naprawdę jest przepiękny. Bardzo mi pasuje, <laughs> bardzo go lubię i często dostaję komplementy, jak mam go, tutaj on jest, tutaj, jak mam go. Powiem Wam szczerze, że troszeczkę coś mnie niepokoi, dlatego że aplikując go białym pędzelkiem i tutaj właśnie szukam takiego pędzelka, którym nim aplikowałam, czy ja tutaj, to nie będzie ten, czy ja tutaj znajdę, i teraz go nie znajdę, ale powiem Wam, że on okropnie schodzi z pędzla, także ma bardzo, bardzo dużo pigmentu w sobie, choć to nie jest tak strasznie widoczne na policzkach. To znaczy on jest widoczny, ale nie jest tak, że robimy sobie od razu plamę. I powiem Wam, że troszeczkę osoby, które są wrażliwe na ilość pigmentów w jakichś tam różach, to muszą na niego uważać, bo może na przykład zapchać albo zrobić nam, wiecie, takie czerwonawe krostki. Słyszałam właśnie, że po różach coś takiego może wyjść. Ja natomiast u siebie tego nie zauważyłam i dalej używam i po prostu jestem w niebo wzięta, także Peach Pop z Clinique. I ostatnią rzeczą, którą sobie wtedy wzięłam w Ici Paris, kupiłam oczywiście, tam wzięłam, to był róż Volupt Shine Coral in Passion 20. Pomadka, moja pierwsza pomadka z Yves Saint Laurent, która jest bardzo taka nawilżająca, masełkowata i którą uwielbiam nakładać i już Wam tutaj swatchuję. A tutaj jest, to jest taki koral, ona cudownie wygląda z tym różem razem, którą uwielbiam stosować bez konturówki, robiąc sobie takie troszeczkę rozmazane usta. I pomimo tego, że ten balsam taki bardzo szybko schodzi z tych ust, to pigment zostaje, słuchajcie, później mam takie malinki na tych ustach, wiecie, to ani to konturu nie ma, ani nic, ale mam takie zaróżowione, zaczerwienione usta i to takie są, wiecie, bardzo dziewczęce, subtelne malinki. Fajny, nie, naprawdę mi się sprawdza. Muszę z nią uważać, bo troszeczkę mi się wylewa poza kontur, jak sobie tak za mocno zaaplikuję.
Cudownie pachnie, świetnie nawilża, choć mówię nie na bardzo, bardzo długo. Można też, uważam, taki właśnie delikatny produkt można sobie tak w ciemno zaaplikować, tylko właśnie uważać, żeby nie powyjeżdżać za kontur. Jest dobra pigmentacja, ale jak mówię, to będzie taka raczej transparentna pomadka. Świetna. Myślę, że jak będą jakieś promocje minus 40%, bo często są w Ici Paris, to na pewno zakupię sobie kolejne odcienie właśnie tej pomadki z Yves Saint Laurent. Słuchajcie, umaziana jestem cała, ale przejdźmy do ostatnich produktów, bo będąc w Eindhoven właśnie te 2 tygodnie temu zaglądałam do Kiko i kupiłam sobie nożyczki za 5 euro. Ja tutaj mam nawet paragon. Od razu Wam powiem, co ile kosztuje. Nożyczki kosztowały 4,90. Moje mi się połamały, ten czubeczek, a ja używam nieraz tutaj do brwi, żeby sobie podciąć i w ogóle coś tutaj odcinam. Jak odcinam, to mi są potrzebne, a właśnie moje się połamały. Miałam je już chyba, nie wiem, z 15 lat, odkąd jestem w Holandii, to dłużej. Także nożyczki sobie kupiłam. Kupiłam sobie również produkt do brwi i nie do końca dobry dla mnie kolor, choć naprawdę jest fajna. To jest kredka. Kredka jest razem z temperówką. Ona jest taka trochę cieńsza chyba od tych standardowych, tak mi się przynajmniej wydaje. Kolor taki brązowawy, ale zmienia nam się znowu światło. Taki brązowawy. Może ja tutaj znajdę gdzieś, to jest 03. Tak, i ona jest odrobinkę dla mnie za ciemna, przynajmniej ja takie mam odczucie rysując ją, chociaż muszę sobie teraz, słuchajcie, rysując brwi, robię to bardzo, bardzo delikatnie, tak wiecie, takimi muśnięciami, takimi, wiecie, pojedynczych włosków bardzo delikatnie i lepiej mi się sprawdza ta metoda od szorowania kredką brwi, także zobaczymy, jak ta metoda mi się sprawdzi, ale jak mówię, fajnie, że jest temperówka dodana, dlatego trzymam to sobie wszystko w opakowaniu, a ta kredka kosztowała 5,90. Tak, 5,90. Także zobaczymy, dajcie mi znać, czy miałyście, czy się Wam też sprawdza. Kolejnie kupiłam polecaną przez kawę bez cukru. Pozdrawiam Aniu. To jest baza matowa i Ania polecała tą bazę, ale właśnie nie nakładając ją pod podkład, ale na podkład delikatnie wklepując i wtedy ma być makijaż zmatowiony i faktycznie jest zmatowiony jak cholera. <laughs> Natomiast nakładając to samo na twarz, no to nie wiem, kto potrafiłby jeszcze sobie rozprowadzić makijaż, bo wtedy cera jest tak tępa, że mała bańka. To jest mat, base, korektor, primer, także ona kosztowała jakieś 8,90 i mamy tutaj 25 ml. Także na razie mi się cera nie przetłuszcza, w ogóle nic mi się sebum nie wydobywa. Ja już zrobiłam kilka godzin temu makijaż, a sebum nie mam, dlatego że używam tych retinoidów. Ja raczej mam teraz przesuszoną cerę jak przetłuszczającą się, ale to powinno wrócić później do normalności. I tam jeszcze, co ja w tym Kiko jeszcze kupiłam? Kupiłam sobie maskarę i puder i cień. O, i to będą już wszystkie produkty. Kupiłam maskarę Ultra Tech Curve. Tak się prezentuje. Tam mi pani chciała wcisnąć inną maskarę, ja natomiast zobaczyłam, że szczoteczka, ta ma szczoteczkę, która mi odpowiada, to jest silikonowa z takimi małymi ząbkami, bardzo fajnie podkręca rzęsy, ale ich za bardzo nie wydłuża. Naprawdę musiałam kilka warstw nałożyć, zresztą teraz jeszcze ona jest mokra i za bardzo mi ich nie wydłużyła, natomiast bardzo fajnie podkręciła i co fajne, bardzo dobrze się zmywała, nie osypując się w ciągu dnia. Także maskara kosztowała, gdzie jest maskara? 7,20 i zakupiłam sobie puder, którego zakupu trochę żałuję. To jest puder matujący. Tak wygląda. Fajny, fajny ma aplikator, którego nie raz użyłam, ale nie będę używać. I ten puder był najdroższy. Nie przeszkadzać mi tu. Corrie, ik ben aan het opnemen. Ja? Okej, adu. Zawsze mi przeszkadza. Aha, i to, wróćmy do pudru, przepraszam. I to jest Invisible Powder, który faktycznie jest niewidoczny. Ma taki aplikator, którym się bardzo nieciekawie aplikuje, dlatego że tutaj już widzicie kropeczki i on tak zostawi później. Może ja tak wam pokażę. Widzicie kropeczki? Widać. I tak później ciężko go rozpracować tym aplikatorem. No, trzeba się namaziać. W końcu się rozpracuje, ale trzeba się nawciskać. I to on jest tak niesamowicie suchy, że teraz, o Jezu, okropnie suchy. Do tego pachnie takim czymś nieciekawym. Nie wiem, czym on tutaj pachnie i nie wiem, czy to jakiś skład jest, no, silika, aluminium, stretch, glicyna. Nie, nie, nie dla mnie. Nie dla mnie ten puder. Podkreśla, o tej moja ręka jest trochę sucha i podkreśla wszystkie takie suche zagięcia, także jest niesamowicie gładki i faktycznie może jak moja cera będzie się przetłuszczać znów, aż widzicie, aż mi oddechu zabrakło, chociaż go za bardzo nie pyliłam, ale ten smród, on To czymś pachnie, czego nie mogę określić. Nie podoba mi się, ale faktycznie mówię, że może na strefę C, tak, tutaj. Na strefę T, jak będę się znowu przetłuszczać, może się fajnie sprawdzi, jak nie, to po prostu pójdzie w inne ręce do kogoś, kto ma bardzo przetłuszczającą się cerę. I ostatnim zakupem, jaki zrobiłam w Kiko, to był eyeshadow, czyli pojedynczy cień. Kupiłam dlatego, że on był przeceniony na 2,90 i ja chciałam bardzo taki butelkową zieleń kupić. I kupiłam <laughs> matowy. Bardzo ładnie wygląda. Nie używałam jeszcze. Chyba sobie jutro strzelę makijaż taki zielony. Dobrze napigmentowany. Zobaczymy, co ja z tego wykombinuję. Powiem Wam, że uwielbiam ostatnio zielonkawy kolor na swoich powiekach. Bardzo lubię. Dzisiaj akurat nie mam zaaplikowanego, ale bardzo, bardzo lubię. I wydaje mi się, że moje brązowe oczy wtedy bardzo fajnie wyglądają. Ale to muszą być raczej takie ciemne zielenie, a jak nie, to tylko jakiś dodatek jaśniutki, ale tak to wolę w te ciemne odcienie iść. Moi kochani, to już wszystko, co tutaj dzisiaj dla Was przytargałam. Nie musiałam daleko targać, bo to wszystko było w tej mojej sypialni. Rozglądam się, żeby niczego nie pominąć. To nie są oczywiście filmiki, żeby Wam tutaj się chwalić, ale żeby być na bieżąco z danymi produktami i powiedzieć Wam o moich wstępnych odczuciach o danych kosmetykach, podzielić się z Wami moimi doświadczeniami i też bardzo chętnie bym poczytała, czy miałyście te produkty i co o nich myślicie naprawdę. To mi bardzo pomaga przy dalszych testach. Nie wiem, zwracam uwagę na coś tam innego, czy może polecacie inną aplikację, inną metodę aplikacji. Także kochane, Wy jesteście moją też kopalnią wiedzy. Piszcie, kontaktujmy się w moich komentarzach. Ja się z Wami bardzo cieplutko żegnam. Życzę Wam wspaniałego dnia i widzimy się w kolejnych filmikach. Taką mam oczywiście nadzieję. Do zobaczenia.